Patronka dnia dzisiejszego, święta Kinga, urodziła się 5 marca 1234 roku na Węgrzech, w Ostrzyhomiu. Poślubiła księcia krakowsko-sandomierskiego Bolesława. Małżonkowie ślubowali zachowanie czystości. Wspólnie z mężem zabiegała o kanonizację biskupa krakowskiego Stanisława, która miała miejsce w 1253 roku w Asyżu. Po śmierci męża w 1279 roku Kinga opuściła dwór i zamieszkała w Starym Sączu w ufundowanym przez siebie klasztorze sióstr Klarysek, w którym przeżyła 12 lat. Zmarła 24 lipca 1292 roku w Starym Sączu i tam została pochowana. Jej kanonizacji dokonał papież Jan Paweł II podczas pielgrzymki do Starego Sącza 16 czerwca 1999 roku. Święta Kinga była kobietą inteligentną, zdecydowaną i wrażliwą. Prośmy ją, aby i nam pomagała pielęgnować w sobie te cechy. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Niektórzy z uczonych w piśmie faryzeuszów rzekli do Jezusa: Nauczycielu, chcielibyśmy zobaczyć jakiś znak od Ciebie. Lecz On im odpowiedział: Plemię przewrotne i wiarołomne żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku proroka Jonasza. Albowiem jak Jonasz był 3 dni i 3 noce we wnętrznościach wielkiej ryby, tak Syn Człowieczy będzie 3 dni i 3 noce w łonie ziemi. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni wskutek nawoływania Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw temu plemieniu i potępi je, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, o poranku tego dnia znowu usłyszymy, byśmy nie zatwardzali naszych serc, lecz słuchali głosu Pańskiego. Kiedy w tej naszej wędrówce życiowej idziemy za Chrystusem i podążamy i też zapraszamy Go do naszego życia, to właśnie to Słowo Boże, które przyjmujemy, ma dawać nam też źródło patrzenia na tą naszą codzienność.
I myślę, że jak każdy z nas też potrzebujemy konkretnych znaków, potwierdzenia tego, że jesteśmy kochani przez Pana Boga, że widzimy Jego obecność, że widzimy Jego błogosławieństwo, widzimy to, że On przychodzi w mocy swojej obecności. I to jest też takie bardzo, bardzo niesamowite i piękne, że każdy z nas tutaj obecny też myślę, że może dać też i świadectwo swojego życia, swojej codzienności, tego, że Pan przychodzi w konkretnych znakach, w konkretnych obrazach. Tak było też dzisiaj, kiedy to uczeni w piśmie i faryzeusze chcieli konkretny znak. Chcieli konkretny znak i chcieli znowu wystawić Chrystusa na próbę. Lecz Chrystus daje tu jakby już zapowiedź poniekąd tego, co się wydarzy, właśnie, że to, co On uczyni, będzie jeszcze większe niż znak Jonasza, tego przebywania Jonasza we wnętrznościach wielkiej ryby. To tak Syn Człowieczy. Tu też pięknie ewangelista święty Mateusz odwzorowuje też to, że Jezus jest Synem Człowieczym, Synem Bożym, będzie przebywał właśnie w łonie ziemi 3 dni i 3 noce. Jest to zapowiedź Jego męki, śmierci, zmartwychwstania, ale także przede wszystkim tego, że trzeba, aby właśnie Jego ciało było złożone właśnie w to łono ziemi, po to, żeby móc uświadomić też i słuchaczom, że i tym, których spotyka, że właśnie rzeczywiście ten znak będzie znakiem ponad wszelkimi znakami. Ten znak ciągle trwa. Ale też sam Chrystus widzi, że ci, którzy właśnie nawrócili się dzięki nawoływaniu proroka Jonasza, oni właśnie staną przeciw temu plemieniu, które się nie nawróci po tym spotkaniu z Mesjaszem, z Chrystusem. I to jest po raz kolejny dla nas wezwanie, byśmy nie zatwardzali naszych serc, lecz słuchali głosu Pańskiego. Aby Słowo Boże, które przyjmujemy, było olbrzymie, wielkie. I widzimy, że dzieje się to wszystko też w życiu narodu wybranego. Czytamy ciągle ten fragment, fragment Księgi Wyjścia o wyjściu Izraelitów z ziemi egipskiej. Widzimy, że Rzeczywiście Pan czyni konkretne znaki, On też uczyni też te znaki dalej. Będziemy jeszcze świadkami, słuchaczami tego wydarzenia, co się będzie dalej działo, kiedy właśnie Izraelici będą też świadkami też wielkiego zwycięstwa. Nawet dzisiaj ten refren psalmu, który powtarzaliśmy. Śpiewajmy Panu, który moc okazał. To jest też takie bardzo ważne, że może dzisiaj też trzeba byśmy podziękowali za jakieś znaki Bożej obecności w naszym życiu, w tej Eucharystii. Żeby te nasze serca nie były zatwardziałe, żeby te serca były nasze otwarte na Jego moc, na Jego miłość, na Jego łaskę, ale przede wszystkim, żebyśmy te znaki, które On nam daje, które przyjmujemy, aby one przez nas były przyjmowane i żebyśmy mogli je zauważyć. Ale także, żeby te znaki obecności Boga były zauważane przez naszych bliskich, kiedy zobaczą nas, że my karmiąc się ciałem Jezusa, przyjmując Boży chleb, karmiąc się Słowem Bożym, że możemy też stawać się innymi ludźmi i że właśnie te nasze serca nie są zatwardziałe, ale otwarte na to, co On chce nam powiedzieć i że my te serca możemy też otwierać dla innych.